Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kolejnej lekcji matematyki. Dzisiejszy temat lekcji to porównywanie ułamków zwykłych. Bardzo proszę, abyście teraz zapisali sobie taki temat w zeszycie z dzisiejszą oczywiście datą. No i myślę, że warto byłoby otworzyć sobie podręcznik na tej stronie, gdzie znajduje się ten temat, więc bardzo proszę sobie po prostu otworzyć podręcznik na stronie 194. Mamy taki temat porównywanie ułamków zwykłych. No i od razu spójrzmy na ćwiczenie A. W tabeli przedstawiono ceny trzech towarów w sklepach spożywczych Admor, Buli i Ceno. W którym sklepie najtańsza jest szynka, w którym masło, a w którym papryka? No to spróbujemy od razu odpowiedzieć na nasze pytanie. Oczywiście chciałabym sobie jakiś kolor tutaj wybrać. Dobrze. Popatrzmy na szynkę. Tutaj mamy ceny szynki w trzech sklepach. W sklepie Admor jest tutaj, tutaj mamy w sklepie Buli i tutaj jest w sklepie Ceno. No myślę, że każdy z Was zauważył, no, że która szynka będzie najtańsza. No tutaj kosztuje kilogram szynki 35 zł i 70 groszy, tu 34 zł 90 groszy, a tu mamy 35 zł i 20 groszy. No to wiadomo, że najtańszą szynką jest ta cena 34,90 i ona jest w sklepie Buli. Czyli Wy sobie piszecie w zeszycie ćwiczenie A. Oczywiście nie będziemy tych cen przepisywać, tylko sobie napiszemy szynka w którym sklepie. No to czyli tutaj sobie napiszemy sklep, bo pytanie było w którym sklepie, czyli w sklepie sklep Buli to będzie. Dobra, teraz będziemy patrzeć, gdzie najtańsze będzie masło. Masło tutaj kosztuje 5 zł 1 grosz, tu mamy 5 zł 2 grosze, a tu jest 5 zł i 10 groszy. No to widać, że 5 zł i 1 grosz to jest najtańsza cena masła, czyli to będzie sklep Admor. Czyli znowu piszecie sobie w zeszycie masło, sklep Admor. No i jeszcze mamy do porównania paprykę, czyli piszemy papryka. No i teraz już sobie napiszę sklep, tylko teraz pytanie jaki. W sklepie Admor papryka kosztuje 7 zł i 25 groszy, w sklepie Buli 7 zł i 31 groszy i w sklepie Ceno 7 zł i 29 groszy. No to zobaczcie, no tu mamy 25 groszy, tu 29 groszy, a tu 31, więc najtańsza jest znowu w sklepie Admor. Dobrze, przykład A mamy. No to teraz jeszcze jest pytanie B. Które cyfry podanych cen decydują o tym, że dany towar jest najtańszy? No to słuchajcie, zrobimy sobie to na przykładzie naszej szynki.
Tu mamy cenę 35, tą pierwszą 70 za kilogram, druga była 34,90 za kilogram, a trzecia 35,20 za kilogram. Słuchajcie, jak porównujemy ułamki dziesiętne? Moi drodzy, porównuje się kolejne liczby. Na pierwszym miejscu, czyli cyfrą, uwaga, dziesiątek, przypominamy sobie, to jest cyfra dziesiątek, bo na kartkówce tego mało kto wiedział, gdzie jest cyfra dziesiątek, jedności, części dziesiątych i części setnych. Przypominam, w tej pierwszej cenie trójka jest cyfrą dziesiątek, piątka to jest cyfra jedności, siódemka to jest cyfra części dziesiątych, a 0 jest cyfrą części setnych. I to macie już wiedzieć, słuchajcie, bo na kartkówce no niektórzy kompletnie nie wiedzieli, wyłożyli się totalnie na tym. Pierwsza cyfra jest wszędzie 3, więc jednakowo. Patrzymy na drugą. Tu jest 5, tu jest 4 i tu jest 5. No to już wiadomo, że najmniejsza jest ta. Szukamy liczby najmniejszej. Ale weźmy sobie to jeszcze teraz na przykładzie masła. Mamy tak 5, 0, 1, 5, 0, 2 i 5, 10. No i znowu będziemy porównywać kolejne cyfry. Tak się porównuje ułamki dziesiętne. Najpierw porównujemy cyfrę jedności. Wszędzie jest 5, czyli jednakowo. Potem bierzemy część dziesiątą. Tu jest 0, tu jest 0 i tu jest 1. Więc największą z tych wszystkich to by była największa, 5 10, ale my szukamy najmniejszej, tak? Tu mamy na części setnych jedynkę, tu w częściach setnych jest dwójka i tu jest 0. No ale ta liczba już odpadła, bo ona była największa, więc teraz patrzymy, tu jest 1, tu jest 2, no to ta jest mniejsza. Tak porównujemy ułamki dziesiętne. Więc w przykładzie B tak naprawdę nie musicie tego pisać, po prostu sobie zróbcie tylko przykład A, a przykład B, no jeszcze myślę, że będziemy to za chwilę tłumaczyć na poszczególnych innych przykładach. Dobra, więc teraz tak. Patrzymy na ćwiczenie B. I to już będziemy pisać w zeszycie, słuchajcie, ale nie będziemy pisać tego tak, jak tu jest w przykładach, czyli tam, nie wiem, 0,7 czy 0,6, tylko my sobie przepiszemy 0,7, 0,6 i wstawimy odpowiedni znak większości bądź mniejszości. To samo zrobimy sobie z drugim przykładem i analogicznie z trzecim, czyli po prostu piszecie tak, jak ja to teraz Wam zapisuję. I będziemy teraz sobie tłumaczyć, jak to stwierdzić, która z nich jest większa, a która mniejsza. Ja sobie najpierw przepiszę wszystkie te przykłady, które tutaj są. No, żeby nie było później, będzie nam łatwiej, jak już będą wszystkie przepisane. Ale Wy możecie robić sobie po kolei, jak uważacie. No to teraz uwaga, bierzemy na tapetę pierwszą liczbę. Mamy 7 dziesiątych i 6 dziesiątych. Przypominam, że trzeba się uczyć czytać też ułamków dziesiętnych. Bo naprawdę te wiadomości, które teraz macie opanować, mam nadzieję, że coś robicie w domu i utrwalacie, to będą Wam potrzebne we wrześniu, bo będziemy do tego wracać oczywiście.
Więc co się odwlecze, to nie uciecze. Ja i tak sprawdzę te wasze wiadomości. Słuchajcie, porównujemy. Na pierwszym, czyli na cyfrze jedności mamy w obu liczbach 0. No to teraz sprawdźmy część dziesiątą. Tu jest siódemka, tu jest szóstka. No 7 jest większy od 6, więc cały ułamek tak, ten jest większy oczywiście. No to teraz patrzymy drugą liczbę. 0, 0. Przed przecinkiem mamy to samo. Na części dziesiątej mamy też szóstkę, to samo. No to teraz patrzymy część setną. Tu jest dwójka, tu jest piątka. Piątka jest większa od dwójki, więc na pewno ten ułamek jest większy. Patrzymy przykład C. Jedność jest 0, 0. Część dziesiąta tu jest 0, tu też 0 i część setna tu jest 8, a tu jest 5. Ósemka jest większa od piątki, więc ta liczba jest większa. No to teraz patrzymy przykład D. Jedność tu jest 0 i tu jest 0. Część dziesiąta 0 i uwaga, tu już jest 1. No więc jak tu jest 0, a tu jest 1, no to w części dziesiątej od razu widzimy, że tu jest jedynka, jedynka jest większa od 0, więc cały ułamek jest większy. Teraz patrzymy na przykład E. Tu jest już, od razu się nam to wyjaśni. Tutaj jest jedność, szóstka i tu jedność, siódemka. No siódemka jest większa od szóstki, więc od razu wiemy, że to jest większe. No i teraz mamy tutaj, uwaga, przed przecinkiem tu jest liczba 10, a tu jest 9. To tak naprawdę jest jakby 0 dziesiątek, a tu jest 10, a tu jest 9. No to wiadomo, że 10 jest oczywiście liczbą większą. I tak ma być wykonany tutaj ten ćwiczenie B. No i teraz mamy taki wniosek. Porównywanie dwóch ułamków dziesiętnych nie sprawia kłopotów, gdy w obu liczbach jest tyle samo cyfr po przecinku. W pozostałych przypadkach możemy dla ułatwienia wyrównać ilość cyfr, dopisując końcowe zera w jednej z liczb. No i oczywiście dotyczy to pewnie kolejnych przykładów. Jest taka chmureczka, która nam pokazuje, zresztą myśmy mówili, że możemy sobie te zera dopisać, tak samo jak możemy te zera skreślić na końcu, tak? Na końcu. Nie tutaj w środku, tylko na końcu. Przypominam to, co było na poprzedniej lekcji, bo matematyka już była dawno, więc niektórzy może zapomnieli, że ta liczba, którą teraz zapisałam, to jest to samo, co jakbym dopisała dwa zera, czy jedno zero, czy trzy zera. Mogę tych zer dopisywać ile chcę. To samo. 1,5 to jest to samo, co 1,50. No więc tutaj też dopisali sobie dwa zera i wtedy można łatwiej porównywać, że te liczby mają tyle samo cyfr po przecinku. Tutaj też jest dopisane 0 i możemy łatwo porównywać. No to myślę, że możemy przejść do ćwiczenia C. Jakim znakiem większości czy mniejszości należy zastąpić znak zapytania? No to piszemy sobie znowu w zeszycie ćwiczenie C i robimy przykład A. 0,7, czyli 7 dziesiątych, przepraszam, i tu jest 67 setnych. No to uwaga, dopisujemy sobie tu 0, żeby było tyle samo, chociaż myślę, że to tu w ogóle nie jest tak naprawdę potrzebne, bo tak, cyfrą jedności jest w obu liczbach 0. Tu jest cyfra dziesiątek 7, a tu jest 6. No to od razu wiemy, że 7 jest większe od 6.
No to przykład B, 1,47, a tu jest 1,5. Znowu, żeby było tyle samo miejsc, dopisujemy w tej piątce, 50 0. I tak, cyfrą jedności w obu liczbach jest jedynka. Nic nam nie wyjaśnia. Cyfra dziesiątek, tu jest 4, a tu jest 5. No to już wiadomo, 5 jest większe od 4. W przykładzie C mamy 2,487 tysięczne, a tu jest 2,4. Dopisujemy dwa zera, żeby było idealnie. Tyle samo miejsc po przecinku. Teraz tak, cyfrą jedności jest dwójka, dwójka. Cyfrą dziesiątek czwórka, czwórka. Tyle samo. Tu jest ósemka na cyfrze setek, a tu cyfrą setek jest 0. No 8 jest większe od 0, więc mamy już jasność. I przykład D, 3,53, a tu jest 3,521 tysięcznych. Ponieważ tu są trzy miejsca, tu są dwa, dopisujemy tu jedno 0. No i słuchajcie, robimy teraz to samo. Cyfrą jedności jest 3 i 3. Cyfrą części dziesiątych tu jest 5 i tu jest 5, czyli dalej remis. Cyfrą części setnych tu jest trójka, a tu jest dwójka. No to już trójka wygrywa z dwójką, czyli ten ułamek po lewej stronie jest ułamkiem większym. No mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe i tu mamy taki wniosek. Aby porównać dwa ułamki dziesiętne, wystarczy porównać cyfry w obu liczbach. Porównujemy na przykład liczby i tutaj tak, po kolei. Najpierw jedności, tak jak my to teraz zrobiliśmy. Potem, gdy są równe, to porównujemy części dziesiąte. Gdy one są równe, no to porównujemy części setne. I gdy się nam sytuacja wyjaśni, to już wiemy, która liczba jest większa. Tego nie musicie przepisywać w zeszycie. No i teraz tu są przykłady, które można zobaczyć sobie w książce, jak to wygląda. No tutaj akurat się od razu na jedności skończyło nasze sprawdzanie, no bo jest dwójka i trójka, trójka większa mamy. Tu na częściach dziesiątych, tutaj też na częściach dziesiątych od razu się wyrównuje, no i tutaj na częściach setnych, no i tutaj też na setnych, bo tu jest 0, tu jest 1. No i zobaczcie tutaj części tysięczne, czyli trzeba po prostu porównywać odpowiednie pozycje. No to mamy zadania, słuchajcie. No dzisiaj na tej lekcji tych zadań jest sporo, na pewno nie będziemy wszystkich robić w książce. Podzielimy sobie ten temat na dwie części. Jutro na lekcji online, którą mamy o godzinie 9, będziemy na pewno dalej ten temat kontynuować. Ale zadanie pierwsze jak najbardziej zrobimy sobie w zeszycie. I proszę sobie przeczytać polecenie. Tabela zawiera informacje o zwierzętach należących do różnych gromad. Podane w tabeli długości wyraź w centymetrach, a masy w kilogramach. Oj, czyli powtóreczka z jednostek, które też Wam dość kiepsko poszły na kartkówce, przynajmniej niektórym.
Więc piszemy sobie w zeszycie zadanie pierwsze. No i teraz uwaga, gromada ryby, to taka powtórka z przyrody, gatunek rekin wielorybi. No i długość mamy 12,65, czyli przypisujemy sobie metra oczywiście. I mamy wyrazić te długości w centymetrach. No to jak już mamy tutaj przepisaną tą wielkość, no to myślę, że trzeba to zamienić na centymetry. Słuchajcie, jak sobie to rozpiszemy za pomocą wyrażenia dwumianowanego, to mamy, że to jest 12 metrów i 65 centymetrów. Zgadza się? A my wiemy przecież już od dłuższego czasu, że metr to jest 100 centymetrów. No to jak ja mam 12 metrów, no to muszę 12 pomnożyć razy 100, żeby mieć to w centymetrach. I dodać do tego te 65 centymetrów. No i teraz uwaga, jak się mnoży przez 100, to się dopisuje do tej liczby 12 po prostu 2 zera. Czyli mamy 1200, bo jak dopiszę 2 zera, to jest 1200 centymetrów, dodać te 65 centymetrów. No i teraz mamy już wynik 1265 centymetrów. No i na razie zamieniliśmy tylko długość rekina. No to weźmy teraz jeszcze jego wagę, bo mamy to wyrazić w kilogramach. No i znowu tutaj na górze przypomnienie tego, co macie już umieć na pamięć, że jedna tona to jest 1000 kilogramów. No to skoro mamy 15 ton, no to musimy 15 pomnożyć przez 1000 kilogramów już, tak? No to uwaga, no znowu jak mnożymy przez 1000, to dopisujemy do tej liczby po prostu 3 zera. Będzie 15 tysięcy kilogramów. I rekina wielorybiego mamy z głowy. Salamandra chińska. Długość 1,8 metra. No to jak na płaz, na jaszczurkę, no to niezła długość. Salamandra, taka długa, prawie 2 metry. Ok, czyli mamy tak, 1 metr i uwaga, to nie jest 8 centymetrów, bo tutaj możemy 0 dopisać i to jest 80 centymetrów, bo to jest 80 setnych, a metr ma 100 centymetrów. Czyli uwaga, znowu metr to jest 100 centymetrów plus te nasze 80 i razem mamy 180 centymetrów. Długość salamandry mamy zamienioną. No to teraz bierzemy jej wagę. 0,7 tony. Uwaga, tona to 1000 kilogramów. Ja to mogę zapisać sobie dopisując jedno zero, mam 70 tysięcznych tony. No to 70 tysięcznych, no to będzie po prostu 70 kilogramów. No jak na jaszczurkę, no to niezła waga, tak? Dobrze, bierzemy teraz pytona siatkowego. Długość tego pytona 8,68 metra. Czyli będzie 8 metrów i 68 centymetrów. No i znowu metr ma 100 centymetrów, czyli będzie 8 razy 100 plus 68. No jak mnożymy przez 100, to dopisujemy dwa zera, czyli będzie 800 plus 68, a to jest 868 cm. No i jeszcze musimy wagę. Mamy 12 setnych tony. Ja to znowu sobie tutaj dopiszę to 0, żeby już od razu było 120 tysięcznych. Skoro tona ma 1000 kg, no to 120 tysięcznych to jest 120 kg. Uczyliśmy się już o tym na poprzednich lekcjach. No to bierzemy teraz długość 1,6 metra. Można sobie zrobić oczywiście tak, że tutaj dopisać 0 będzie 1,60 metra. Czyli będzie 1 metr i 60 centymetrów. Bo pamiętajcie, że metr ma 100 centymetrów, stąd dlatego sobie tu robię 60 setnych. No 1 metr to jest 100 centymetrów. Do tego dodaję te 60 i razem mam 160 centymetrów. No i następny przykład. Aha, jeszcze mamy tego łabędzia i tutaj mamy jeszcze jego wagę, słuchajcie. Ja już od razu sobie dopiszę, bo wiem, że tona ma 1000 kg, żeby były części tysięczne. No to teraz już łatwo, bo to będzie po prostu 20 kg. No i jeszcze mamy tutaj przykład ssaka, płetwala błękitnego. To chyba wiecie, że to jest bardzo duży ssak. 33 metry. Jego długość, słuchajcie. Metr ma 100 cm, czyli trzeba 33 pomnożyć razy 100. A jak mnożę przez 100, to dopisuję 2 zera, czyli będzie 3300 cm. No i 190 ton, uwaga, tona ma 1000 kg, czyli 190 razy 1000. Słuchajcie, jak mnożymy przez 1000, to jeszcze raz przypominam, dopisujemy do tej liczby 3 zera. Tam już jedno zero było. No to jeszcze dopisuję 3. I mam, uwaga, co to za liczba, mam nadzieję, że umiecie przeczytać. 190 tysięcy kilogramów. Słuchajcie, takie długie niestety jest zadanie pierwsze, dlatego mówię, że dzisiaj tych zadań tak wiele nie zrobimy z podręcznika, ale zrobimy sobie jeszcze drugie zadanie. Słuchajcie, na dzisiejszej lekcji, więc przechodzimy do drugiego zadania. I tutaj mamy to, co dzisiaj na lekcji mamy robić, czyli porównać ułamki, czyli po prostu na podsumowanie naszej pracy w podręczniku. Dzisiaj sobie zrobimy jeszcze zadanie pierwsze, żebyśmy nie zapomnieli, jak to się te ułamki porównuje. Bo w sumie o tym mamy dzisiejszy temat lekcji, tak? Porównywanie ułamków. Więc musimy ten temat jeszcze sobie utrwalić.
No i przykład D mamy 12,3 i 12,28. Mamy przykład E 7 setnych i 7 dziesiątych. Przykład F 3,406 tysięcznych, 3,421. Przykład G 12,307 tysięcznych i 12,3. I przykład H, źle przepisałam sobie, no to ważne, bo wyjdzie całkiem inny wynik. W przykładzie H mamy tak 110 tysięcznych i tutaj mamy 101 tysięcznych. I jeszcze jest ostatni przykład 2 i 235 tysięcznych i 2,3. Dobra, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że najpierw sobie można dopisać na końcu zera, żeby było tyle samo miejsc po przecinku, ale w pierwszym przykładzie mamy po jednym miejscu po przecinku, jest ok. Część, ta jedność, przepraszam, nie część, tylko jedność jest taka sama, bo jest 0 i 0, czyli na razie remis. No to część dziesiąta, tu jest 7, czyli pierwsze miejsce po przecinku, tu jest 9. No to 9 wygrywa z siódemką i już wiemy, co jest większe. Przykład B. Jedność, tu jest jedynka, a tu jest 0. No to już mamy rozstrzygnięty konkurs, która liczba jest większa. Oczywiście 1,38. W przykładzie C. Jedność 3 i 3, czyli na razie tyle samo. Część dziesiąta 3 i 3, czyli znowu tyle samo. Patrzymy na część setną. 4, 1. 4 wygrywa z jedynką, mamy liczbę większą. Przykład D. Uwaga, tu jest tak. Dziesiątka jest 1, 1, czyli remis. Jedność dwójka, dwójka, czyli dalej remis. Część dziesiąta 3, 2. No tu sobie można 0 dopisać, żeby było jednakowo. Ale już od razu wiemy, że 3 wygrywa z dwójką, czyli mamy wynik. Tutaj dopiszę sobie 0, żeby było po dwa miejsca po przecinku. I teraz tak. Jedność 0, 0 i część dziesiąta. Tu jest 0, a tu jest 7. No to siódemka jest większa, mamy już rezultat. W przykładzie F. Jedność 3, 3. Część dziesiąta 4, 4. Dalej remis. Część setna 2, 0, przepraszam, a tutaj 2. No dwójka wygrywa z zerem, wiemy, która liczba większa. Tutaj można sobie dopisać dwa zera, słuchajcie, bo zobaczcie, że ta liczba ma 3 miejsca po przecinku, żeby ta też miała 3. No i porównujemy. Dziesiątka jest jedynka, jedynka, jedność dwójka, dwójka, remis. Część dziesiąta 3 i 3, dalej nie wiemy, która większa. Część setna 0, 0, czyli znowu remis. No i dopiero część tysięczna, tu jest 7, a tu jest 0. Siódemka jest większa.
I kolejny przykład. Tu mamy akurat po 3 miejsca po przecinku, nic nie trzeba dopisywać. Jedność jest 0 i 0. Część dziesiąta, tu jest jedynka, tu jest jedynka, czyli dalej tyle samo. Część setna, tu jest jedynka, a tu jest 0, słuchajcie. No to jedynka jest większa od zera, czyli mamy już wynik. No i w przykładzie i dopiszę sobie 2 zera. I tak, jedność dwójka, dwójka, część dziesiąta, dwójka, trójka, no to już wiem, która liczba jest większa. Słuchajcie, na tyle pracy w podręczniku. Trzeciego zadania nie będziemy już dzisiaj robić, zostawimy go sobie na następną lekcję. Natomiast jeszcze chciałabym, żebyście zrobili jakieś zadanie z ćwiczeń. Też nie wszystkie, ale chociaż pierwsze i drugie, żebyśmy dzisiaj mieli zrobione pierwsze i drugie zadanie. Pokoloruj droższą zabawkę. Słuchajcie, powrót do czasów przeszłości. Przydają się kredki, kolorowanie. Jak w klasie pierwszej, moje dziecko też ma takie zadania, coś trzeba pokolorować, tak? Po pierwsze mamy ją pokolorować, ta, która jest droższa, a po drugie mamy wpisać, która liczba jest większa. Ja może zacznę od tego, że wpiszę, no nie będę tutaj kolorować, słuchajcie, bo trochę by mi to czasu zajęło, żeby pokolorować tą zabawkę, jakbym chciała to zrobić porządnie, ale zajmę się porównaniem tych liczb. Jedność jest 9 i 9, część dziesiąta 7, a tu 3, no wiadomo już, która zabawka droższa, czyli kolorujemy tego robocika. Proszę sobie to pokolorować, ja tutaj nie mam czasu na to, żeby się bawić i pięknie ją kolorować, ale wiecie, że to macie ładnie zrobić. Dobra, no to są dwa robociki, ale tego po lewej stronie musimy tak tutaj po prostu pokolorować, więc ten robocik ma być pokolorowany. Pokoloruj tańszą maskotkę, uwaga, słowo tańszą, żebyście nie patrzyli na to, co było w pierwszym zadaniu. Pisz znak większości lub mniejszości. No to najpierw sobie piszemy znak. No na pierwszym miejscu mamy 1, 1, tutaj jest też 6, 6, czyli to remis na razie. Po przecinku część dziesiąta 4 i 4. No i część setna, tu jest 9, tu jest 6, no czyli 9 jest większe, czyli mamy tutaj droższą maskotkę, ale my mamy pokolorować tańszą, czyli znowu kolorujemy tą maskotkę, która jest tutaj po tej stronie. Jakiś tam żółwik pewnie zielony, ale ja po prostu Wam zaznaczam, którą macie pokolorować. No i jeszcze chciałabym, żebyśmy zrobili zadanie drugie z ćwiczeń, żeby nam na jutro tego nie zostało też tak mega dużo. Wstaw znak większości lub mniejszości, czyli to, co robimy teraz cały czas już pod koniec tej lekcji. Porównujemy 3, 3, remis. No to tu jest 2, tu jest 4, no to już wiemy, co większe. W przykładzie B porównujemy 0, 0, remis. Po przecinku na pierwszym miejscu, czyli część dziesiąta, 1, 1, remis. No to część setna, tu jest 3, tu jest 4, 4 jest większe od trójki, mamy wynik. Przykład C. Jedność 2, 2, czyli to samo. Część dziesiąta, tu jest 0, tu jest 0, to samo. Część setna 2, 2, czyli to samo. No i część tysięczna, tu jest 5, tu jest 4, 5 jest większe od czwórki, mamy wynik. I przykład D. Jedność 2, 2.
Część dziesiąta 3. No i tu mamy 4, moi drodzy. 4 od razu jest większy od trójki, już mamy wynik. I w przykładzie E. Tu jest dziesiątka. W ogóle popatrzmy, że przed przecinkiem mamy 32 i tu też jest 32, więc jest to samo. No to część dziesiąta. Tu jest 5, tu jest 4. Od razu wiemy, że 5 jest większe od 4. No i teraz w przykładzie F. Tu jest 0, 0, czyli remis. Po przecinku na części dziesiątej mamy siódemkę, a tu mamy 0, siódemka jest większa. Słuchajcie, więcej dzisiaj robić nie będziemy, resztę sobie zostawimy na następną lekcję. Ja Wam w takim razie dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia.